Właśnie chodzę po Ciucholandzie, szukam materiałów mega zwie- zwiewnych, takich, których wiecie, jak się rzuci, to one delikatnie polecą. Wszystko będzie potrzebne na projekt fotograficzny, który będzie z miastem Radmin. Więc teraz to ogranicza mnie tylko wyobraźnia. Patrzcie, ile tutaj tego jest, jaki jest wybór. Jest mega, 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 mega dużo. No i tutaj jeszcze dodatkowo jakieś koce, kocyki i inne pierdolety. To się uda? Nie wiem, mam pomysł na to. Na razie biorę po prostu, co wpadnie mi w oko i co jest lekkie, bo to jest za ciężkie, to też jest za ciężkie. To musi być taki materiał delikatny. Uuu, ale kolor fajny. Teraz tak, jak... Nieważne, że to jest... I teraz tak, nieważne, że to jest firana czy zasłona. Widzicie, już tu mam cały koszyk tego. Chodzi o to, chodzi po pierwsze o kolor, a po drugie o to, żeby ten materiał był leciutki i zwiewny. A czy to jest firana, czy zasłona, to nie ma znaczenia, serio. No i co, żeby trochę ciąć koszty, przyjeżdżacie sobie, wiecie, na ciuchy, nie? Do Ciucholanda. No i patrzcie, ile tu tego wisi. I to jest za grosze. Więc w zasadzie rekwizyty. Możecie sobie tutaj tego nakupić. Ho, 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 jeszcze trochę.